Powiedzieć, że jest mi bardzo przykro z tego powodu, że dziennik Fakt, który po raz kolejny okazał się brukowcem i opisał w dniu wczorajszym zupełną nieprawdę od samego początku w swoim artykule. Dzisiaj to powtarza. Jest mi tym bardziej przykro, że dziennik Rzeczpospolita wczoraj też dopuścił się do opisania zupełnej nieprawdy. To jest oczywiste naruszenie dóbr osobistych i trzeba się zastanowić nad dalszymi konsekwencjami prawnymi tego, ale to jest przyszłość. Ja też, proszę Państwa, rozumiem, że część mediów w Polsce, zwłaszcza z tym kapitałem zagranicznym, ale także środowiska w Polsce, które walczą o odzyskanie władzy po ośmiu latach rządzenia i wspierają te media, bardzo by chciały, żeby za taką działalność jak pomoc przy badaniu, docieraniu do prawdy przy katastrofie smoleńskiej, jak odbicie z rąk ludzi, którzy współpracowali, imprezowali z funkcjonariuszami Federalnej Służby Bezpieczeństwa Władimira Putina, Centrum Eksperckiego Kontrwywiadu NATO, czy wreszcie młody wiek jest powodem dla wszystkich państwa do emigracji i nigdzie w Polsce nie można pracować, a na podstawie pisania nieprawdy można każdego zdyskredytować. Bardzo się z tego cieszę, bo pokazujecie państwo wszystkim młodym ludziom, wszystkim moim rówieśnikom, co będziecie robili wtedy, kiedy będzie dochodziło do przemiany pokoleniowej. Gdzie mamy zdobyć to doświadczenie, gdzie mamy się nauczyć tego warsztatu i gdzie mamy potem mm, korzystać z tego wszystkiego tak, aby skutecznie, słusznie i w pełni pracować dla Rzeczypospolitej Polskiej. A na sam koniec mam ogromną prośbę i apel do Państwa. Ja rozumiem, że Państwa zadowala ten fakt chodzenia za mną, fotografowania, nagrywania i pisania półprawd albo zupełnych, zupełnych kłamstw, dużo rzadziej prawdy na mój temat. Ale bardzo proszę o nienachodzenie mojej rodziny i moich bliskich, bo to jest po prostu takie niskie dziennikarstwo. Bardzo Państwu dziękuję. Życzę miłego dnia.